to już pewne. Meghan Markle została całkowicie wykluczona z życia księcia Williama i księżnej Katarzyny. I nie chodzi tu o kolejny tabloidowy skandal czy chwilową kłótnię. Według najnowszych doniesień mediów amerykańskich, szczególnie magazynu U S Weekly, para książęca zerwała wszelkie kontakty z Meghan. Nie ma telefonów, żadnych wiadomości tekstowych, nie wysyłają sobie nawet kart świątecznych.
Meghan had already been called out for doing the exact same thing during season
Nastała absolutna cisza. Co więcej, źródła zbliżone do otoczenia rodziny królewskiej podają, że decyzja ta nie była impulsywna, lecz wynikiem długotrwałego procesu. Książę William podobno odczuwa ogromny gniew, jednak nie objawia go krzykiem czy emocjonalnymi wybuchami. To zimna, przemyślana decyzja, chłodna w swoim wykonaniu i ostateczna. I choć Meghan jest głównym symbolem tego rozłamu, problem sięga głębiej. Dotyczy również działań księcia Harry'ego, który po raz kolejny postanowił publicznie mówić o sprawach wewnętrznych monarchii. Kulminacją była kontrowersyjna rozmowa udzielona B B C, która miała miejsce na początku maja. To właśnie ten moment, według doniesień, był punktem zwrotnym. Wtedy William i Katarzyna mieli podjąć definitywną decyzję. Koniec dramatów, koniec napięć. Od tego czasu imię Meghan nie może być nawet wypowiadane w obecności księżnej Katarzyny. Pracownicy pałacu mają wręcz zakaz poruszania tego tematu. Ale nie chodzi wyłącznie o jeden wywiad. Cała sytuacja to wynik lat narastających nieporozumień, głębokiego rozczarowania i zmęczenia emocjonalnego. Publiczne wystąpienia Harry'ego, rzekomo kapryśne zachowania Meghan, wywiady pełne rewelacji, kontrowersyjne filmy dokumentalne – to wszystko doprowadziło do poważnego rozłamu z rodziną królewską. A w centrum tej decyzji nie stoi zemsta, lecz coś znacznie bardziej ludzkiego – potrzeba spokoju. Księżna Katarzyna zmagała się ostatnio z poważnymi problemami zdrowotnymi, a książę William skupia całą swoją uwagę na tym, by zapewnić jej bezpieczeństwo i równowagę psychiczną. I to oznacza jedno – całkowite odcięcie się od wszystkiego, co mogłoby wywoływać stres, w tym Meghan Markle. Nawet jeśli kiedyś nadejdzie czas pojednania, dla tej pary priorytetem pozostaje zdrowie i harmonia rodziny. Zgodnie z doniesieniami bliskich źródeł, księżna Katarzyna podjęła niezachwianą decyzję. Nigdy więcej nie chce mieć kontaktu z Meghan Markle. Nie kieruje się przy tym złośliwością czy urazą, lecz potrzebą zadbania o własne zdrowie psychiczne i emocjonalny spokój. Ta decyzja mówi więcej o obecnej sytuacji w rodzinie królewskiej, niż mogłoby się wydawać. A sprawa jest jeszcze głębsza niż proste unikanie obecności drugiej osoby. Według informacji z pałacu Kensington, książę William wywiera coraz silniejszą presję na króla Karola. Ma dość i nie ukrywa tego nawet przed samym monarchą.
Nie chodzi tu już tylko o ignorowanie Meghan. Wśród najbliższego otoczenia Williama panuje przekonanie, że temat Meghan został zamknięty na dobre. Książę, będąc coraz bardziej świadomy swojego przyszłego dziedzictwa i roli jako przyszły król, przyjął na siebie odpowiedzialność za ochronę monarchii. Zwłaszcza teraz, gdy zdrowie jego ojca, króla Karola, budzi poważne obawy. To właśnie z tej nowej roli wynika konieczność podejmowania twardych, nieodwracalnych decyzji, a ta, dotycząca Meghan, jest jedną z nich. Angela Levin, znana autorka biografii księcia Harry'ego, odniosła się do całej tej sytuacji, mówiąc, że strategia rodziny królewskiej polega na całkowitym braku zaangażowania. Zero odpowiedzi, zero reakcji, żadnych oświadczeń, tylko milczenie. I według niej właśnie ta cisza boli Meghan najbardziej. Bo jak odegrać się na kimś, kto odmawia gry? Bez paliwa, drama nie może przetrwać. I właśnie o to chodzi, cisza stała się bronią. Ironią losu jest fakt, że Meghan, która niegdyś sama zerwała więzi z własnym ojcem oraz innymi członkami swojej rodziny, teraz doświadcza podobnego wykluczenia ze strony jednej z najbardziej wpływowych rodzin świata. Nie odbiera telefonów, nie otrzymuje żadnych wiadomości, nie pada jej imię w korytarzach pałacu. Zupełna blokada. I nie są to jedynie działania Williama i Katarzyny. Także inni członkowie rodziny królewskiej zaczynają przyjmować podobną postawę. W całym otoczeniu królewskim daje się wyczuć zmęczenie. Zmęczenie ciągłymi kontrowersjami, grami P R-owymi, wywiadami pełnymi ukrytych ciosów i napięć. Wszyscy zdają się mówić jednym głosem. Wystarczy. A co z księciem Harrym? Tutaj sprawa nieco się komplikuje. Choć drzwi dla Meghan zostały definitywnie zamknięte, wobec Harry'ego pozostaje jeszcze odrobina nadziei. On wciąż jest bratem, synem, członkiem rodziny. Ale nawet ta ostatnia nić łączności opiera się na warunku, musi przestać publicznie prać rodzinne brudy. Bez spełnienia tego warunku, nawet ten cienki most może runąć. Z doniesień medialnych wynika, że dla rodziny królewskiej jakiekolwiek pojednanie z księciem Harrym nie będzie możliwe, dopóki nie przestanie on publicznie mówić o sprawach rodzinnych. Sytuacja Meghan Markle uległa radykalnemu zaostrzeniu, nie tylko została odsunięta na margines, ale jej obecność została całkowicie wymazana z królewskiego krajobrazu. Zakaz jest nieoficjalny, ale ma charakter definitywny, jakby nałożono na nią dożywotnie wykluczenie. To, co najbardziej szokuje, to sposób, w jaki to się odbywa, bez głośnych komunikatów, bez medialnych sensacji, ale z chłodną konsekwencją i stanowczością. Książę William, według osób z jego bliskiego otoczenia, nie kieruje się emocjami czy żądzą odwetu.
Nie chodzi mu o to, by rozgrywać sprawę na oczach opinii publicznej. Jego głównym celem jest ochrona instytucji monarchii przed dalszą degradacją w oczach społeczeństwa. Dla niego Meghan uosabia chaos, nieprzewidywalność i zagrożenie dla wizerunku rodziny królewskiej. Jej liczne wystąpienia w mediach, kontrowersyjne wywiady i oskarżenia odbierane są jako działania destrukcyjne, które nie pasują do tradycyjnych wartości monarchii. Odpowiedź Williama? Całkowite zerwanie kontaktów i brak dalszych prób naprawy relacji. Punktem krytycznym miało być doniesienie, że imię Meghan nadal pojawia się w rozmowach wewnątrz pałacu. Dla Williama to było już o jeden krok za daleko. Podjęto jednoznaczną decyzję, od tego momentu Meghan przestaje istnieć w kontekście królewskiego życia. Księżna Katarzyna, zmagająca się z problemami zdrowotnymi i wielkim stresem, nie tylko poparła tę decyzję, ale była jedną z jej inicjatorek. Jak donoszą źródła, to właśnie Meghan przyczyniła się do wielu niepokojów, które mocno odbiły się na samopoczuciu Kate, zarówno psychicznym, jak i fizycznym. Co więcej, szkody nie ograniczają się jedynie do emocjonalnego aspektu. Wizerunek rodziny królewskiej ucierpiał, szczególnie po kontrowersyjnym wywiadzie u Oprah Winfrey. Pamiętny moment, gdy William, zazwyczaj opanowany i unikający bezpośrednich odpowiedzi, złamał protokół i odpowiedział dziennikarzowi na pytanie o rasizm w rodzinie królewskiej, stał się symbolem jego wewnętrznego napięcia. Nie jesteśmy rodziną rasistowską, powiedział z wyraźną irytacją, dając upust emocjom, które skrywał przez długi czas. Ten nieplanowany wybuch był w oczach pałacu błędem, który mógł dać Meghan i Harry'emu satysfakcję, że udało im się sprowokować reakcję. W rodzinie królewskiej panuje zasada nie reagować publicznie. William, mimo że jest przyszłym królem, musiał zmierzyć się z ogromną presją i frustracją. Jednak z perspektywy obecnych wydarzeń jasno widać, że jego cierpliwość się wyczerpała i że nie będzie już miejsca na kompromisy. Był to jasny sygnał, że strategia milczenia, tak starannie zaplanowana przez rodzinę królewską, może jednak zostać naruszona i to sprawiło, że William poczuł się narażony. Od tego momentu postanowił jeszcze bardziej trzymać się zasady pełnej powściągliwości. Żadnych komentarzy, żadnych gestów, które mogłyby być interpretowane jako odpowiedź, zero uznania dla drugiej strony. I właśnie ta kompletna cisza jest czymś, co zdaje się najbardziej uderzać w Meghan. Według licznych źródeł, ironia całej sytuacji jest wręcz dramatyczna. Meghan, która niegdyś sama odcięła się od ludzi, których uznała za toksycznych, w tym własnego ojca, teraz doświadcza niemal identycznego traktowania ze strony rodziny królewskiej. Można odnieść wrażenie, że pałac zaczerpnął lekcję z jej własnej księgi, całkowite zerwanie więzi, bez rozmowy, bez zakończenia, bez szansy na pojednanie.
Tylko chłodny dystans i definitywność. Co więcej, to odcięcie nie ogranicza się jedynie do wnętrza pałacu. Relacje z osobami z zewnątrz również zaczęły się rozpadać. Edward Enninful, były redaktor naczelny brytyjskiego Vogue'a, który kiedyś robił wszystko, by zadowolić Meghan podczas jej udziału w redagowaniu jednego z numerów, obecnie nie utrzymuje z nią żadnego kontaktu. Współpraca, która miała być wielkim wydarzeniem medialnym i kulturowym, zakończyła się porażką. Według relacji osób z redakcji, atmosfera podczas pracy z Meghan była napięta, jej wymagania były wygórowane, a zachowanie przypominało postawę gwiazdy, która oczekuje specjalnego traktowania. Początkowo Enninful tolerował jej zachowanie w imię dalszej współpracy i prestiżu, jednak z czasem przekroczyła granicę, której nie dało się już zignorować. Ten sposób działania nie jest jednak jednostkowym przypadkiem. Meghan ma skłonność do budowania relacji w szybkim tempie, często opartych na wspólnych poglądach politycznych, powierzchownym uroku czy pozornie szczerym komplementowaniu. Jednak gdy relacje te nie rozwijają się zgodnie z jej oczekiwaniami lub nie podporządkowują się jej woli, bardzo szybko ulegają rozpadowi. Ten schemat powtarzał się wielokrotnie, od byłych pracowników po celebrytów i znane postaci ze świata mediów, coraz więcej osób dystansuje się od Meghan. Rodzina królewska również zauważa ten trend. Odizolowanie Meghan przestaje być wyłącznie kwestią emocjonalną czy społeczną. Staje się coraz bardziej widoczne i namacalne. Nawet w kręgach hollywoodzkich, gdzie niegdyś była witana z otwartymi ramionami, jej gwiazda zaczyna blednąć. To, co kiedyś stanowiło o jej wyjątkowości, wejście do rodziny królewskiej, przełamywanie konwenansów, budowanie własnej narracji, dziś obraca się przeciwko niej. Ludzie stają się ostrożni. Jej dawny urok już nie działa tak jak wcześniej, a osoby, które kiedyś ją wspierały, milkną lub całkowicie się wycofują. Książę Harry obecnie porusza się po bardzo cienkiej i niepewnej linii, balansując między dawną lojalnością wobec swojej rodziny a obecnym życiem, które zbudował wspólnie z Meghan. Choć relacje między nim a resztą rodziny królewskiej są napięte, wielu wciąż żywi nadzieję, że być może, w jakimś momencie, odnajdzie drogę powrotną. Jednak ta ścieżka nie jest już otwarta bezwarunkowo, wiąże się z jasno określonymi oczekiwaniami i restrykcjami. Nie ma już miejsca na spontaniczne wypowiedzi w mediach, nieautoryzowane wywiady, współpracę z kontrowersyjnymi platformami streamingowymi, ani na publiczne krytykowanie instytucji monarchii, która przez wieki była symbolem stabilności i tradycji.
Perspektywa jego powrotu wydaje się coraz mniej prawdopodobna, zwłaszcza biorąc pod uwagę, jak bardzo Harry związał swoje losy i tożsamość medialną z przekazem Meghan. Od pamiętnego wywiadu u Oprah Winfrey, który odbił się szerokim echem na całym świecie, poprzez wieloczęściowy serial dokumentalny emitowany na platformie Netflix, aż po jego autobiograficzną książkę, wszystkie te projekty stanowiły jeden spójny obraz, często krytyczny wobec pałacu, a zarazem pełen emocji, żalu i poczucia krzywdy. Wycofanie się z tego wszystkiego w tym momencie oznaczałoby nie tylko odejście od żony, ale także zburzenie całej narracji, jaką wspólnie zbudowali, narrację o niezrozumieniu, odrzuceniu i poszukiwaniu wolności. To nie jest tylko kwestia prywatnej decyzji, to byłoby także uderzenie w ideologię, którą oboje publicznie reprezentowali przez ostatnie lata. Im bardziej Harry stara się bronić Meghan i chronić ich wspólny wizerunek, tym trudniejsze staje się dla niego zdystansowanie się od tej rzeczywistości. Z perspektywy pałacu, jego działania nie są już postrzegane jako próba ochrony najbliższych, lecz jako systematyczne wykorzystywanie tytułu księcia do prowadzenia działań medialnych, które nierzadko oparte są na jednostronnych interpretacjach i osobistych urazach. Wielu obserwatorów z otoczenia monarchii wskazuje, że Harry, niegdyś przykład obowiązkowego i oddanego członka rodziny królewskiej, obecnie wykorzystuje swoją przeszłość i pozycję do prowadzenia narracji godzącej w dobre imię instytucji, której zawdzięcza tak wiele. Warto również wspomnieć, że mimo przekazu sugerującego, iż zostali odcięci od wsparcia, w rzeczywistości według licznych źródeł król Karol przekazał synowi wielomilionowe środki finansowe, które miały im pomóc w płynnym przejściu do życia poza strukturami dworskimi. Mimo to Harry i Meghan wielokrotnie przedstawiali siebie jako ofiary porzucenia i braku pomocy, co spotkało się z rozczarowaniem i frustracją wśród wielu członków dworu królewskiego. W tym samym czasie Meghan, niegdyś pewna siebie, świadoma swojej siły medialnej i potrafiąca skutecznie zarządzać własnym wizerunkiem, zaczyna coraz mocniej odczuwać skutki ochłodzenia relacji z opinią publiczną. Zaufanie, które kiedyś miała wobec swoich umiejętności kreowania narracji, powoli znika. Zaskakuje ją chłód, z jakim spotyka się nie tylko ze strony Windsorów, ale też brytyjskich mediów i instytucji kulturowych, które wcześniej traktowały ją z sympatią. Prasa, która jeszcze niedawno pisała o niej w samych superlatywach, jak The Sun, Daily Mail czy prestiżowy magazyn Vogue, obecnie coraz częściej publikuje materiały, w których ukazuje ją w mniej korzystnym świetle, nie unikając krytyki i trudnych pytań. To odwrócenie się mediów, które kiedyś wspierały jej publiczną misję, wywołuje w niej narastającą niepewność i, jak donoszą źródła, poczucie osaczenia. Nie można też nie zauważyć pewnej ironii, która rzuca cień na całą sytuację. Meghan przez długi czas budowała swoją markę na ideach kobiecej siły, otwartości, inkluzywności i przejrzystości działań. Tymczasem coraz więcej byłych współpracowników oraz osób z jej otoczenia mówi o zupełnie innym obrazie, o kulisach, w których dominowały kontrola, emocjonalna presja, elitaryzm i trudne do zniesienia nastroje.
Niektórzy mówią wprost o kapryśnym zachowaniu, zmiennych emocjach, a nawet o sytuacjach, w których musieli zrywać współpracę, by chronić własne granice. To wszystko sprawia, że coraz więcej dawnych sojuszników, zarówno z branży medialnej, jak i politycznej, odsuwa się po cichu od księżnej. Cisza wokół niej staje się coraz bardziej wymowna, nie jest już wynikiem szacunku, lecz raczej ostrożności i zmęczenia. Dla wielu obserwatorów to jasny znak, że błysk, który towarzyszył jej wejściu do rodziny królewskiej, zaczyna gasnąć. W obliczu wszystkich tych zmian jedno staje się jasne. Świat, który kiedyś był pełen zaproszeń, blichtru i otwartych drzwi, teraz zamyka się przed tymi, którzy nie potrafili zbudować mostów opartych na zaufaniu i szczerości. Niezależnie od tytułów czy pozycji społecznej, każdy człowiek zbiera owoce tego, co zasiał. A wśród zgiełku medialnych narracji i politycznych gier pozostaje pytanie, co naprawdę liczy się na końcu? Nie jest to jednak historia, która kończy się osądem. To przypomnienie, że pokora, prawda i autentyczność zawsze mają wartość, nawet wtedy, gdy świat przestaje klaskać. Jak mówi Pismo Święte? Pycha poprzedza upadek, a wyniosłość ducha potknięcie. Księga Przysłów, godzina szesnasta osiemnaście. Jeśli ta refleksja była dla Ciebie wartościowa, zapraszam serdecznie do subskrybowania naszego kanału, aby nie przegapić nadchodzących odcinków, w których będziemy zagłębiać się w kolejne historie z głębszym przesłaniem. Dziękujemy, że byłeś z nami, Twoja obecność i wsparcie znaczą dla nas bardzo wiele. Do zobaczenia w kolejnym filmie.